Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Legia Warszawa zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
Oto skład, w którym zaczyna ten mecz Legia. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Oto podstawowa jedenastka Zagłębia Lubin na ten mecz. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Można Legii, Jacku, nie lubić. W wielu częściach kraju jest to wręcz postawa zalecana. Ale jaki inny polski klub gościł u siebie w ostatniej dekadzie Real Madryt, nie mówiąc już o strzeleniu królewskim trzech goli?
Wojskowi potrafią jednego dnia powstrzymać Cristiano Ronaldo, by zaraz odpaść w krajowym pucharze z dużo słabszym rywalem. Tak czy siak, emocje gwarantowane.
Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Uderzenie, proszę Państwa! Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry, więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Kopacz. Zagłębie Lubin oddaje piłkę. Do Pawła Wszołka. Sokołowski. Mamy podanie. Uwaga, spójrzmy. Dobrze teraz w rozegraniu. Dużo ruchu, dużo podań. Wyraźnie czekają na błąd. Szansa, by wyjść na prowadzenie. O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę. Szybkie wykonanie. Mamy krótkie rozegranie. I teraz wojskowi tracą piłkę. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Ma sporo miejsca. Czy dośrodkuje? Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka. Filip Starzyński. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Cudowna teraz piłka do przodu. Idealna na dobieg. Czy zdoła strzelić? Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Zobaczmy powtórkę tej bramki. To była centra palce lizać, idealnie mierzona. Znakomite wykończenie akcji. Tutaj nie można się było zawahać choćby na ułamek sekundy, bo zamiast pięknej bomby z woleja mielibyśmy zwiotczałego balona.
Prowadzą zatem jeden do zera. Sokołowski.
Sokołowski. Nierozważne zagranie. Strata. Podanie do Saszy Balicia. Ale może teraz będzie szansa. Tak, powinni już prowadzić dwiema bramkami. Naprawdę wymarzona okazja.
Miał szansę podwyższyć wynik, zwiększyć margines bezpieczeństwa, ale pudło.
Artur Jędrzejczyk. Sokołowski. Bartosz Slisz. No i teraz zrobił prezent rywalom. Slisz. Bartosz Slisz. Sokołowski. Piłka krąży teraz w pobliżu pola karnego. Cierpliwie szukają szansy. Poprzeczka, ale co będzie dalej? Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację.
Ależ w tej sy- ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Uwaga, za chwilę może być remis. Pudło teraz. Mógł zrobić z piłką, co chciał.
I postanowił to wykorzystać w najgorszy możliwy sposób, to znaczy nie wykorzystać. Jak widzimy po statystykach, goście dość rzadko są przy piłce. Ale też cóż drużynie przeciwnej po piłce, jeśli wynik na tablicy jest nie po jej myśli. Przy czym ze strony prowadzących to niebezpieczna taktyka, aż się proszą o skarcenie.
Mamy uderzenie. Trzeba się tutaj było wyciągnąć. Piękna obrona.
Ależ teraz kibice reagują na ten korner, pragną z całego serca, aby przyniósł im wyrównującą bramkę.
Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Bartosz Slisz. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. Do Pawła Wszołka. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Jest za linią obrony. Uwaga! Starzyński. Mamy gola, proszę Państwa! Prowadzą dwiema bramkami. W pełni zasłużenie.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
No to mamy dwa do zera. Artur Jędrzejczyk. Udane wejście w przeciwnika. Zagłębie Lubin rozpocznie z autu. Nie zdołali utrzymać się przy piłce. Tak się powinno stopować ataki rywala. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Do Filipa Starzyńskiego. Piłka wraca do Starzyńskiego. Dobre ustawienie Jędrzejczyka. Odzyskuje piłkę. Johansson. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Jeśli jego celem dzisiaj jest uśpić czujność obrony rywali, to na razie idzie mu to świetnie. Jest zupełnie niewidoczny.
Tak jakby obrońcy zdołali go dzisiaj zupełnie unieszkodliwić. Niby nawet najlepszym zdarza się mieć gorszy dzień, ale tutaj jest ten problem.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Świetnie zagrał, będzie groźnie. No i nici z tej dobrej akcji. Było niebezpiecznie, ale przejął piłkę. Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
Zagłębie Lubin traci piłkę. Nici z tej akcji. Aut dla drużyny przeciwnej. Wysoki pressing, byle nie stracić piłki. Zagłębie ma trochę miejsca na skrzydle. Ma sporo miejsca, by dośrodkować. Starzyński. Czy zdoła strzelić? Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Centruje w pole karne, ma do kogo. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
I teraz zobaczmy jeszcze raz, bardzo spokojnie budowana ta akcja, przemyślana, naprawdę świetnie to wyglądało. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku, zmieścił to strzelec.
Zmiana w drużynie Zagłębia Lubin. A więc mamy trzy do zera. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy aut. Bartosz Kopacz. Filip Starzyński. Dobra interwencja, rywal bezradny.
Artur Jędrzejczyk przechwytuje piłkę. Sokołowski. Paweł Wszołek. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. Piłka oddana rywalom. Odebrał tę piłkę jak na treningu. Mają teraz szansę na kontratak. Zagłębie Lubin oddaje piłkę. I tyle było z posiadania piłki. Starzyński. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. I kolejna strata Zagłębia Lubin. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Sokołowski. Bartosz Slisz. Rafa Lopez. Wybrał Lopeza. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Przejmuje teraz spokojnie piłkę. Zagłębie Lubin rozpocznie z autu. A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy P... Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Drużyna Zagłębia wprowadza rezerwowego.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. Piłka do Rafaela Lopeza. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Mamy powtórkę całej sytuacji. Jak się jest z piłką tuż przy bramce, to nie trzeba za wiele kombinować. Z tej odległości wystarczyło tylko trafić w piłkę.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Na tablicy wyników trzy do jednego. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Starzyński. Dobre przerwanie akcji rywala. Slisz. Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Sokołowski. Bartosz Slisz. Rafael Lopez w indywidualnej akcji z piłką przy nodze. Tak! Znowu bramka! Odrabianie strat trwa! Jeszcze tylko jeden gol! Końcówka meczu! Ale tu nic nie jest jeszcze przesądzone.
Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
A więc mamy trzy do dwóch. Daniel. Filip Starzyński. Błąd, stracona piłka.
Może Legię stać jeszcze na ten jeden zryw. Nie chcą tutaj przegrać. Zobaczmy. Do Pawła Wszołka. Rafael Lopez teraz przy piłce. I Werbić! Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Zablokowany ten strzał. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Mocne, czyste wejście. Ojojoj, tak spudłować to jest sztuka.
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło. Kiepski strzał.
Mamy końcowy gwizdek, a to oznacza, że Legia ponosi dzisiaj porażkę.
Cóż, Tomku, chyba nikt nie lubi przegrywać, ale zwłaszcza trudno się z tym pogodzić, gdy wynik był na styku. Drużynie do tabeli ligowej dopiszemy jednak bezlitosne zero punktów.
Wyróżniając się dziś na boisku imponującą formą, z pewnością zyskuje sobie przychylność sztabu szkoleniowego i fanów. Dlatego ten mecz może zaliczyć do